Dobrze, Karolinko, mamy już tą naszą wymarzoną działkę koło drogi, która jest przepięknie wyasfaltowana. Czy możemy się czuć spokojnie?
Odpowiem jak zawsze, to zależy. Jeśli chodzi o aspekt fizyczny dojazdu, to tak, ponieważ nie musimy martwić się utwardzeniem drogi, o którym wcześniej rozmawialiśmy. Natomiast jeśli chodzi o fakt prawnego dostępu, nie, wyasfaltowanie nie jest jednoznaczne z dostępem do drogi publicznej, gdyż zdarzają się sytuacje, że osoby prywatne posiadające drogę, nie wiem, powiedzmy złożyły się na ten asfalt i droga jest własnością prywatną.
I co teraz, jeżeli mamy tą działkę przy takiej drodze, która jest prywatna, co musimy zrobić, żeby można było z tej drogi prawnie korzystać?
Przy zakupie działki musimy zadbać o udział, może być nawet niewielki, tak zwany szczątkowy, w tej działce dojazdowej.
Użyłaś takiego fajnego sformułowania udział szczątkowy, czyli jednym słowem, nieważne, czy mamy połowę udziału w działce drogowej, czy jedną setną, dostęp prawny mamy dokładnie taki sam.
Tak, dokładnie. Tak samo możemy, na tych samych zasadach możemy korzystać z dojazdu do tej drogi. No i ten udział, tak jak powiedziałeś, jedna setna w całości jest wystarczający, aby dla danej działki uzyskać pozwolenie na budowę.